Cześć, dzień dobry. Dziś dla mnie wyjątkowy film, ponieważ robimy metamorfozę mojej obserwatorki. Jesteśmy w DEA ATELIER i zajmujemy się włosami. Zaraz będzie robiony makijaż, następnie paznokcie, potem wszystkim przyjeżdżamy do studia i robimy sesję. No i oczywiście ubrania. Mamy ubrania od polskiej marki Marsala, więc przepięknie dziękuję w imieniu Magdy i swoim. Jestem niesamowicie podekscytowana i zdenerwowana, więc zaczynamy. Chodźmy, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda i co dziś dokładnie robimy. Chodźcie.
Jesteś elastyczny, jeżeli chodzi o włosy.
Oczyszczającym na chwilę zostawiamy sobie produkt na włosach, żeby nam się fajnie łuska włosa otworzyła, oczyściła i za chwilę będziemy kolejno sobie nakładały maski na włosy.
Tak. No, ja będę chciał, wiesz, zrobić sobie po prostu mega fachową formę, żebyś się, wiesz, dobrze czuł i żeby nie było za dużo rozmytych pozarost.
Będzie to maska wyrównująca strukturę włosa, regenerująca włos i nawilżająca.
Szybkie potarganie, wiesz, suszarą i jazda. Lubimy, jak jest taki nieład.
I znowu będziemy sobie trzymały pięć włosa.
Pasmem pod grzywą fioletowym.
Nakładamy ją, dokładamy ją do pierwszej maski i będziemy sobie tak masować przez 5 minut.
To by było takie, wiesz, nudne. Sprawa jest. Fiolet fajnie wygląda na
Masować.
Masować tak, żeby nam to fajnie wszystko
Potem ewoluuje w różowe patentum i schodzi całkowicie do, wiesz, zwykłego brązu.
A ty na co dzień, Magda, się malujesz?
Mało aktualnie, bo ja pracuję dużo z domu, więc teraz mniej.
No. Może nie dzisiaj, ale sobie zapamiętam.
Trochę rozleniwia, co?
Pamiętaj, no na wakacje można by było, wiesz, poszaleć, no bo to taka wizyta, wiesz, też dekoloryzacji
Tak, nie chce się, no. Nie chce się zdecydowanie. Chyba że jest jakieś wyjście
No tak.
2, 2,5, 3 godziny.
<laughs> do Lidla, no to nie.
Mm.
Przepraszam, że przerwę dyskusję. Tu się nie płaci za parking, prawda?
Nie.
Ale ja też doszedłem do wniosku, że pójdę super woda, no i wiesz.
A żeby później nie było. Żeby później nie było.
Bardziej odwija. Przepraszam, że teraz się tutaj wtrącę, ale próbujemy przekonać Magdę, żeby zdecydowała się na przedziałek na środku i pozwoli nam trochę obciąć grzywkę, żeby mogła sobie coś takiego zrobić,
Tak.
Ale to jest właśnie fajne, jak się, wiesz, słucha drugiego człowieka i nawet takimi, wiesz, drobnymi gestami właśnie, wiesz, pokazuje to, że faktycznie coś ciebie słucha.
ale na razie jeszcze biedna się tutaj zastanawia i powiedziała, że no może za jakiś czas, ale ja zaraz wam tutaj wrzucę zdjęcie, jak wyglądała przed, z grzywką na bok, a jak wygląda teraz. No.
Rewelacja.
Rewelacja.
Zachęcamy!
No i Aga, co tutaj zrobiłaś? Powiedz nam.
Tutaj wyznaczamy nowe trendy w loku.
Lok. Tak, lok jest dość tutaj mocny, ale to nie dlatego, że Agnieszka tak lubi. Nie, nie, absolutnie. Kwestia tego, że będziemy dość późno na zdjęciach, więc żeby to jakkolwiek się trzymało. <laughs> Jak się czujesz?
A super.
Ale co
Jestem gotowa na dalsze kroki.
Super? Dobra, ja uważam, że ten przedziałek na środku powinien zostać i grzywka powinna być.
No ja na razie jestem zachwycona. Co to się dzieje? Aha, i ja nie powiedziałam. Magda ma dziś urodziny, więc wszyscy piszemy w komentarzach te 10 osób, które to obejrzy. Wszystkiego najlepszego, Magda.
<laughs> Najwięcej od zawsze, no bo kiedyś to więcej się dostawało życzeń, teraz to nikt nie pamięta.
No tak, wiadomo, jak się chodziło jeszcze do szkoły, to cukierki się przynosiło. Przynajmniej ja tak robiłam.
O Jezu, takie truskawkowe w czekoladzie.
Tak.
Tak, tak, tak.
To były urodzinowe cukierki.
I niektórzy też się pytali, czy mogą po dwa, to ja zawsze brałam więcej. Wiesz, możesz po dwa. Co dzisiaj robimy?
Upiększamy.
O.
Robimy to bardzo delikatnie.
Zgasić, Ania? Czy nie? Lampę.
Myślę, że będzie przeszkadzała tylko, bo robi dodatkowe cienie.
Dobra, dobra. To zgasimy, no.
Nie wiem, czy Emil wie, co to znaczy zgasimy, ale okej. No dobra, Ania powiedziała, upiększamy.
Upiększamy, rozświetlamy i robimy makijaż tak, żeby przetrwał do wieczora. Bo wtedy się będzie działa największa akcja.
Super.
Działa.
Jaką ty masz wadę wzroku? Ty bez okularów możesz funkcjonować, czy nie?
Do zdjęć dam radę, ale ogólnie mam minus 5.
Okej, dobra.
No. Czekam, aż mnie zgodzą się na to, żeby naprawić ten wzrok, bo soczewki już nie mogę.
Okej. O!
Kiedyś nosiłam dużo lat i teraz już nie toleruję wcale, więc no, zdarza się.
Nie, no bo ja jestem -8 i cały czas soczewki.
Ile?
-8.
Okej.
Ja nie wiem, gdzie jestem, ja nic nie widzę.
<laughs> Ale dobrze ci chodzi w takim razie, jak nic nie widzisz, zobacz, świetnie trafiasz.
Bo mam obraz wyblurowany.
Zdrowo, pięknie.
Podoba ci się?
Polecam!
O Boże, serio?
Jestem dumna!
No, więc jak wrażenia?
Super.
Na razie jest super.
Jestem podekscytowana cały czas i szczęśliwa.
Świetnie, teraz jedziemy do Złotych Tarasów, ponieważ mamy bardzo dużo wolnego czasu ze względu na paznokcie, bo też będą zrobione paznokcie, więc to będzie full service. I trochę sobie pogadamy o dobrych składach, pokażę gdzie, co i jak, jakie są fajne moje rzeczy, takie basicowe. Trochę tutaj Ci zdradzę mojej wiedzy, żebyś mogła przedpremierowo to wszystko poznać, bo niektórzy będą mogli dopiero w e-booku, a Tobie wszystko tutaj zdradzę, więc tutaj będziesz miała mini szkolenie, a później pojedziemy na paznokcie, więc ja jestem po prostu niesamowicie zadowolona.
Wow!
Patrzę z tego, jak ona wygląda.
Ja jestem szczęśliwa.
Jest szczęśliwa. Dziękuję przepięknie Aguni, która tutaj nieraz mi ratowała życie. Tym razem uratowała nam włosy, więc przepięknie dziękuję.
Ja też dziękuję.
Miło było.
DEA Atelier, piszcie, dzwońcie, piszcie do Agi, bo tutaj no wszystko na włosach zrobi. Tak?
Polecam!
Dziękuję.
Zapraszam.
Dziękuję, Agi.
<laughs> Dziękuję.
Cudnie.
My już jesteśmy w Złotych Tarasach, ale niestety Ania musi nas zostawić. Nie wiem, chyba się z nami, jej się nie podobało z nami, więc no...
No co ja mogę powiedzieć? No.
Wracam chyba.
No cóż, no, jest smutek, żal, rozpacz, ale jakoś sobie poradzimy. Przepiękny makijaż.
Tak, makijaż jest trwały, więc do wieczora na pewno się utrzyma.
Na pewno.
Więc dziękuję Ci pięknie, Ania, jesteś niesamowita.
I vice versa.
Widzicie? I to jest TikTok.
Dziękujemy.
Poznałam ją przez TikToka, to jest niesamowite.
A ja przez nią wydaję pieniądze na ubrania.
Ja też.
A ja przez Ciebie. <laughs> Dziękujemy Ci, Aniu, pa!
Baby steps.
Wszyscy piszemy pa, Ania!
Pa!
A my teraz co?
Idziemy na zakupy.
Idziemy na zakupy. No proszę bardzo, tego nie było w planie, ale z racji tego, że mamy bardzo dużo wolnego czasu, to idziemy, no czemu by nie?
Wybieramy się na łowy po dobre składy.
Po dobre składy, tylko i wyłącznie dobre składy.
Żadnego poliestru, żadnego.
Całe szczęście udało nam się szybko przejechać ze Złotych Tarasów do punktu kolejnego, czyli na paznokcie. Tutaj myślę, że nie będzie dużego wyzwania, ponieważ nasza modelka połamała sobie wszystkie paznokcie.
Tak, niestety.
Więc zobaczymy, czy uda się je przedłużyć, czy po prostu będziemy działać na tej bazie, czyli zrobimy jakieś krótkie, hybrydowe. Raczej Frencha na tym nie zrobimy, musicie się z tym pogodzić, ale jakiś taki ładny, różowy czy jakiś mleczny kolor na pewno, więc idziemy.
No niestety.
Już nie mogę się doczekać już tego efektu końcowego, jak już pojedziemy na te zdjęcia i w ogóle, więc chodźmy, nie przedłużajmy.
Ja tym bardziej.
Zapraszam, proszę. Ja aktualnie wykorzystuję czas na nadrobienie zaległości, a dziewczyny robią sobie paznokcie, w sensie nie, że sobie, tylko Magda Magdzie. Teraz proszę zgadnąć, która której. Nie ma żadnego mojego tipsa, bo do Magdy, której robione są paznokcie, no wydaje mi się, żeby to nie pasowało, więc jest fajnie, naturalnie, więc myślę, że jedna i druga będzie zadowolona.
Czuję się sobą, nawet jak jestem po metamorfozie i tak czuję się sobą, tylko ulepszoną wersją.
O! Kolej. Czuję się w jakimś programie telewizyjnym.
<laughs>
Jedziemy właśnie na ostatnią lokalizację, czyli do studia fotograficznego, gdzie będziemy robić zdjęcia, ale i też przymierzać ubrania. Mam taką piękną sukienkę, mam tylko nadzieję, że nie będzie za duża. Mam nadzieję. Bo jest przepiękna. W ogóle ładnie dłonie ci pachną tym kremem.
Bardzo fajny, no.
Tak, więc jedziemy.
Taki kwiatowy.
Ten dzień był naprawdę długi, ale cieszę się, że spędziłaś...
Ale cudowny był.
Ja mam nadzieję, że ty się cieszysz, że spędziłaś swoje urodziny.
Tak, ja cieszę się, ja się dużo dowiedziałam od Karoliny o składach i o materiałach, więc... Ale nie zdradzę, to będzie w jej...
E-booku, widzicie?
Dokładnie.
Boże, cudownie. Poliester, nie? Wiskoza, tak?
Nie, nie, poliester nie, pamiętajcie, nie.
<laughs>
W sensie
Tak, tu, tak, no.
I teraz patrzę tu czy tu?
Możesz tu, poczekaj, z tym nie wiem, czy nam się uda.
Wow, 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 wow.
Dobra, myślę, że możemy dograć.
Wow, wow. Jak najwięcej mi prześlij, wszystkie mi prześlij.
Dobrze, <laughs> dobrze.
Proszę, wszystkie mi prześlij.
Jesteśmy już w studiu, ja zmieniłam na szybko outfit, żeby było mi wygodniej, a tak prezentuje się Magda. Zobaczcie, przepiękna marynarka od marki Marsala, ale nie tylko, ponieważ t-shirt bardzo porządnej jakości, bardzo fajna bawełna, to wszystko się prezentuje bardzo dobrze. Dołożyłam od siebie moje vintage perły, vintage klipsy i proszę bardzo, mój patent na rękawki oraz tutaj jest element ozdobny, więc wydaje mi się, że to wszystko fajnie ze sobą gra. Powiedz, jak ty w ogóle się czujesz?
Super, marynarka jest bardzo, bardzo wygodna w ramionach, więc można tak naprawdę skoczyć i ze znajomą gdzieś i na randkę i gdzie się tylko chce, bo nic nas tutaj nie blokuje i nie ogranicza, więc ekstra.
Nie ogranicza. No i fajnie, dobra. Tak wygląda pierwsza stylizacja. Przechodzimy do sukienki, której jestem niesamowicie ciekawa. A ty?
Ja też nie mogę się doczekać.
No dobra, to zaczynamy. Nie no, słuchajcie, ja po prostu zanim mówiłam, patrzcie tylko, jaka figura, jaka sukienka. Przede wszystkim dobry skład, no ale jak ona na niej leży, no ty wyglądasz świetnie.
Jaka wygodna taka. Można by było normalnie iść poćwiczyć w niej, jest taka wygodna.
<laughs> Poćwiczyć, o proszę, o proszę.
A tam!
Świetnie, fajne są te marszczenia przez całą sylwetkę. Naprawdę fajna. Też co jest tutaj wartego uwagi, ona jest na podwójnej tutaj tkaninie, czyli ma podszewkę wiskozową, więc tutaj absolutnie nic nie będzie się odznaczało. Tutaj też możemy sobie troszeczkę więcej zjeść, bo są marszczenia, więc wszystko fajnie, pięknie leży. Marsala, robicie to dobrze. Mhm.
Polecam.
Robimy zdjęcia. Wyżej go, wyżej, wyżej.
No. Wow, ekstra.
Dobra, ja myślę, że mamy to.
Mamy to! Woo!
Tak, to czekaj. Jeszcze.
Moi drodzy, nadszedł ten czas, żeby się pożegnać. Jest mi niesamowicie miło, że mogłyśmy spędzić ten dzień i tym bardziej dzień Twoich urodzin, co jest dla mnie niesamowicie. Jeszcze padły takie słowa przemiłe. Ja jestem niesamowicie wdzięczna, że obserwujesz mój profil, że mnie wspierasz i że jesteś, i że faktycznie widzę na tym moim profilu. Więc dziękuję Ci pięknie jeszcze raz, wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że ten cały dzień atrakcji i wszystkich innych przyjemności Ci się podobał i będziesz wspominała ten dzień bardzo, bardzo długo.
Tak, dziękuję. Na pewno to zostanie na zawsze w moim.
Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego.
I bardzo cudowna jesteś osobą.
Jestem?
Naprawdę. I polecam obserwować Karolinę.
<laughs> Widzicie, to się po prostu opłaca. Teraz po prostu, wiesz, mówię i przekonuję. O, obserwujcie mnie.
Ale tutaj nie trzeba przekonywać, bo naprawdę jak ktoś spędzi więcej czasu z Karoliną, to zobaczy, jaką cudowną, ciepłą osobą jest, bo to tak, no naprawdę, to był cudowny dzień i no na pewno zapamiętam to na całe życie, bo takie rzeczy się pamięta.
Boże, zaraz się popłaczę. Znowu, znowu. Cieszę się. Boże, cieszę się.
Dziękuję Wam bardzo, super.
Dziękuję Ci pięknie. Pa! Lajkujcie, subujcie, obserwujcie i wszystko co inne. Komentujcie też. Pa!
Pa!